Byłem młodszy od ciebie, kiedy wybrano mnie na strażnika. Rodzice powiedzieli, że to wielkie wyróżnienie, którego nie wolno odrzucać. Więc zaprowadzili mnie do świątyni. Nie byłem tam szczęśliwy. Wolałbym mieszkać z rodzicami i bawić się z rówieśnikami. Nie miałem ochoty być żadnym strażnikiem. Jednym z elementów egzaminu na strażnika było pilnowanie szkatułki z mirakulami przez dwadzieścia cztery godziny, bez jedzenia. Jedynym moim narzędziem była uczniowska laska. Wkrótce poczułem głód, który z każdą godziną się potęgował. Uważałem, że to wszystko wina mirakulów, których musiałem pilnować. Dłużej już nie mogłem wytrzymać, więc wyjąłem miraculum pawia i użyłem jego mocy. Chciałem zyskać miłego towarzysza, którego wysłałbym do kuchni po odrobinę ryżu. Ale nie wolno używać mirakulów do złych celów. Złość, którą odczuwałem, pomieszała się z moim potwornym głodem i wyczarowałem emopotwora, który różnił się od tego w moich wyobrażeniach. Żarłoczny emopotwór chciał pożreć wszystko, ale przede wszystkim Mirakula, ponieważ były wtedy zmorą mojego życia. Spanikowałem i straciłem laskę, jedyne narzędzie kontroli nad tym potworem. Byłem jeszcze bardzo młody. Tak się bałem, że nawet nie pomyślałem, by go zniszczyć, używając po prostu Miraculum Pawia. Próbowałem zatrzeć wszelkie ślady głupoty, którą popełniłem. Starszy mnich kazał mi uciekać z grymuarem i szkatułką z mirakulami, które zdołał uratować. To była już ostatnia szkatułka. Wtedy zrozumiałem, że mój emopotwór pożarł wszystkie pozostałe szkatułki przechowywane w świątyni. Mnisi próbowali go powstrzymać, a wtedy świątynia, zakon strażników, wszystko uległo zniszczeniu. Usiłowałem uciekać przed emopotworem, ale ostatecznie zgubiłem grymuar oraz dwa mirakula, motyla i pawia. Myślałem, że emopotwór przepadł na zawsze.